Hejka kochani, miło mi jest się z Wami przywitać w nowym roku na moim kanale i możecie jeszcze słyszeć po moim głosie, że niestety, ale mój rok rozpoczął się chorobą, gorączką, bólem gardła i już jest trochę lepiej, dlatego już do Was wracam i dlatego też nie było chwilę filmów na kanale. Ale dzisiejszy vlog zaczniemy od upieczenia chleba. W odcinku zobaczycie też przepis na chleb na zakwasie, o który bardzo często pytaliście mnie na Instagramie, więc poczekajcie do końca. Myślę, że na końcu wstawię Wam taki, wiecie, przepis od początku do końca, jak właśnie zrobić taki chleb. I jeszcze zanim upiekę chleb, chciałabym Wam przypomnieć, bo ja o tym zawsze zapominam, że jeżeli lubicie mój kanał i lubicie mnie oglądać, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie tutaj subskrypcję, bo bardzo mnie to motywuje do nagrywania, a planuję tutaj być regularnie w tym roku na YouTubie. No i mam już chleb, wyciągnęłam go z lodówki. On w tej lodówce był jakieś dwanaście godzin, więc tyle sobie jeszcze, tak wiecie, nie dojrzewał, tylko wyrastał, właśnie, wyrastał, słowa mi brakowało. Więc te dwanaście godzin sobie wyrastał w lodówce. On oczywiście się też powiększył, teraz będziemy go wykładać na taką wykrojoną e, formę, powiedzmy, to jest wykrojony po prostu papier. Tak będzie mi łatwiej wkładać go do naczynia żeliwnego, bo ten chleb będziemy piec w naczyniu żeliwnym. Naczynie się już nagrzewa w piekarniku na dwieście trzydzieści stopni. Zaraz go wyjmiemy i właśnie w takim, na takim papierze będziemy go piec. Okej, więc chleb przekładam sobie na papier. Pędzelkiem strzepuję sobie nadmiar mąki. Dawałam sobie więcej mąki, żeby po prostu on się nie przykleił do tego koszyczka do wyrastania. I biorę sobie teraz nożyk, będziemy nacinać i robić wzorki. Najpierw sobie zrobię taki wzór kłosa. Do tego mam właśnie taką żyletkę jakby przyczepioną do takiego, takiej rączki. I nacinam sobie go tak, wiecie, wzdłuż, żeby ładnie mi się otworzył. Ok, mamy to. Tutaj sobie wszystko odkładam. Pomocnik oczywiście, który też wyrabiał chlebek, jest. Tutaj mam bardzo nagrzane naczynie żeliwne. Wkładam sobie chlebek i zamykam szybciutko. I taki zamknięty chlebek w tym naczyniu piekę przez dwadzieścia minut, później otwieram i piekę kolejne dwadzieścia minut.
Bardzo uważajcie właśnie na te wszystkie naczynia żeliwne, one się bardzo mocno nagrzewają, więc koniecznie miejcie tutaj dobre rękawice kucharskie. A jeżeli chodzi o koszyczek, to ten dostałam akurat w prezencie od Piotrka, ale też kupowałam jeszcze dodatkowy w Ikei, tam też możecie je dostać bez problemu. Nożyk i takie wszystkie dodatki. Ten pędzel jest akurat chyba też z Ikei. Zamawiałam sobie na Allegro jakieś takie dodatkowe narzędzia, wszystko możecie znaleźć na Allegro, nie będzie problemu, to wszystko kosztuje, wiecie, po kilka złotych. No i dajcie mi znać w komentarzu, jak rozpoczął się Wasz rok, bo właśnie no, u mnie rozpoczął się chorobą, co mnie tak trochę zdemotywowało, bo chciałam, wiecie, już nagrywać odcinki, robić coś fajnego, a zostałam uziemiona w łóżku na kilka dni. I ja właśnie wyjęłam chleb z piekarnika. Możecie zobaczyć, jak on wygląda. Może Wam wyjmę go w ogóle z tego naczynia żeliwnego, żebyście dokładnie go zobaczyli. Zostawiam już ten chleb do wystygnięcia, pokroić go mogę dopiero za godzinę, bo zazwyczaj właśnie po upieczeniu to jest taki minimalny czas, żeby poczekać, żeby móc go pokroić, inaczej zrobił nam się taki pozlepiany, pozbrylany, a tak, kiedy już przystygnie, tą godzinkę będzie fajny do pokrojenia. Wam jeszcze na szybko pokażę, co zrobię na obiad. To będzie taki prosty, ale bardzo dobry obiad, jak nie jesteście na diecie, bo to jest trochę bomba kaloryczna. Tutaj nie ma, wiecie, warzyw, w sumie nie ma warzyw. Skarmelizowana gruszka, ale ogólnie to jest gnocchi, które kupuję w Kauflandzie i to jest taki, wiecie, obiad na szybko. To y, będzie w takim sosie serowym, do tego będzie potrzebne mascarpone, trochę śmietanki, ale jak nie macie, to też nie, nie, nie jest to jakieś konieczne. Do tego parmezan, gorgonzola, no i masło i miód, żeby skarmelizować gruszkę. Pokażę Wam już, jak skończę, jak to wygląda. Wygląda już skończone danie. Przyszedł Piotruś oczywiście.
Tak, właśnie skończyłem, podałem na talerz, także kochanie, częstuj się.
Tak, tak.
Wszystkiego dobrego, smacznego. Moje ulubione danie, ulubione danie, które wykonujesz. Bardzo polecam sobie spróbować. Słyszałem tam z góry, że mówiłaś, że nie jest to zbytnio, yy, nie, że, że tłuściutkie troszkę.
Trudny przepis, tak?
No wiadomo, troszkę sera, troszkę tego, malutko białka.
A, no jest, no jest tuściutkie.
Czasy dać, czasem co?
No to nie jest, wiesz, danie na co dzień, ale jest bardzo dobre. Jeszcze dołożyliśmy pistacji, więc idziemy jeść.
Mm. Mm-hmm.
I minęła już w sumie więcej niż godzina, więc możemy przekroić chleb. Powiem Wam, że sama jestem ciekawa, jak wyszedł w środku. Jest jeszcze lekko ciepły, ale tak już możemy kroić.
Wyszedł pięknie. Zostawiam Wam na końcu tego vloga przepis. Dajcie znać, jeżeli spróbujecie go odtworzyć. Już mam plan na dzisiejszy wieczór. Obejrzę sobie nową część Culpa Mia. Chyba Culpa Tuya, tak to się nazywa. Twoja wina. Nie wiem, czy oglądaliście tą pierwszą część. To jest w ogóle na Prime Video i ja jestem naprawdę ogromną fanką. Ja w ogóle lubię takie filmy, więc w ten się naprawdę wkręciłam. Co prawda nie czytałam książki, ale uwielbiam w ogóle ten film, uwielbiam tych aktorów, więc jeżeli lubicie takie romansidła, trochę jak After, wiadomo, to nie jest jakieś wybitne kino, ale wciąga, więc to taki wieczór. Yy, muszę sobie obejrzeć właśnie tą najnowszą część i dajcie mi znać w komentarzu, czy też oglądaliście, czy też może śledzicie trochę tą dramę, która tam się dzieje między tymi aktorami, bo powiem Wam, że w ogóle to hiszpańskie kino jest takie trochę inne niż amerykańskie i te hiszpańskie filmy zawsze jakoś tak, nie wiem, wciągają mnie. Te, wiecie, romanse, te wszystkie wątki miłosne, więc jestem ciekawa Waszego zdania. Jeżeli oglądaliście, to dajcie mi koniecznie znać, bo już słyszałam, że o ile pierwszą część można oglądać kilka razy, tak drugą obejrzeć tylko raz. Więc to ja lecę jeszcze ogarnąć kilka rzeczy, ale wieczorkiem sobie na pewno obejrzę. Już zresztą sobie odpaliłam na telewizorze, żeby sprawdzić, czy jest, więc wszystko jest gotowe. I przyszłam sobie na chwilę tutaj do tego mojego pokoju do pracy, ponieważ mam tu niemały bałagan. Przyszło mi trochę paczek w tym okresie świątecznym, których w sumie rozpakowałam, ale jeszcze nie rozładowałam do swojej szafy pełnej kosmetyków, a to dlatego, że muszę tam trochę posprzątać. Pokażę Wam zaraz, jak ta szafa wygląda. Ale postanowiłam jeszcze przygotować paczki dla moich przyjaciół i dla Was. Z okazji dziesięciu tysięcy tutaj na YouTubie stwierdziłam, że zrobimy sobie fajne rozdanie. Włożę Wam tam bardzo fajne kosmetyki do środka i oczywiście mam nadzieję, że Wam się one spodobają. To rozdanie oczywiście postaram się gdzieś tutaj ogłosić pewnie pod filmem albo na Instagramie. W sumie muszę się zastanowić, jak to zrobić. Ale mam nadzieję, że te kosmetyki Wam się spodobają i Wam się przydadzą, bo wiem, że wiele z Was też kocha makijaż. Ja jak zaczynałam, to chodziłam do Inglota kupować te pojedyncze cienie. Wtedy kosztowały chyba trzynaście złotych i tak właśnie zaczynała się moja przygoda. Więc jeżeli ktoś z Was też na przykład lubi się malować, też chciałby zacząć to robić, to mam nadzieję, że taka paczka może Wam akurat to ułatwi. No więc lecę robić te paczki, pokażę Wam, jak wygląda ta moja szafa, bo chcę wyrzucić rzeczy przeterminowane. To jest bardzo ważne, bo ja od jakiegoś czasu tego nie robiłam, a nie chcę mieć w szafie, wiecie, tych produktów, które już trochę tak zalegają. I może dzisiaj głównie tymi rzeczami się zajmę, poprzeglądam, co tu jest, wiecie, już do wywalenia, co właśnie z takich kremowych róży już zaczyna dziwnie wyglądać, jakiś osad na przykład się na tym zbiera, też mają dziwny zapach, to na pewno idą out. Siedzę i przeglądam sobie te produkty i patrzę na przykład, to jest bronzer, który ma datę przydatności, nie datę przydatności, tylko czas na zużycie od otwarcia go sześć miesięcy. Nie wiem, czy to tutaj zauważycie, ale tu jest taki słoiczek z otwartą nakrętką i to właśnie oznacza, że mamy sześć miesięcy od kiedy otworzymy ten produkt na jego zużycie. A ja go otworzyłam e, już bardzo dawno temu, z półtorej roku temu na pewno. Więc niestety takich kremowych produktów, które są przeterminowane, pozbywamy się.
Nie oddaję ich nikomu absolutnie, nie chciałabym, żeby komuś one zaszkodziły. Te produkty, które widzę e, właśnie kremowe, że są bardzo dawno po terminie, lecą do wyrzucenia. I w ogóle taka ciekawostka, ja tutaj mam bardzo dużo produktów kremowych, które nie mają na przykład jeszcze oznaczeń, ten akurat ma, ale które mają różne dziwne cyferki, nie mają, wiecie, żadnych nadruków. I to są moje testowe produkty, które tworzyłam z Inglotem w swojej kolekcji, więc mamy tutaj na swój użytek. Fajnie jest mieć takie, wiecie, rzeczy na pamiątkę. O, ten róż z Lexi, kurczę, on już będzie miał trochę. Ja mam dzisiaj no make-up day w piżamie, możecie słyszeć po moim głosie, że zostałam niezłej chrypy, ale zabraliśmy się za sprzątanie domu poświąteczne, więc zabieram Was na dół, zobaczycie, jak już to wygląda. Jesteśmy jeszcze w trakcie, więc no nie jest idealnie, ale pakujemy wszystkie świąteczne rzeczy. Patrzę teraz na te wszystkie półki i powiem Wam, że jest tak pusto, że jakoś tak ten świąteczny klimat dodawał tutaj takiego ciepła temu domu. Nie wiem, co teraz tutaj muszę wymyślić, żeby było znowu, wiecie, tak fajnie, cozy, ale jeszcze nie możemy powynosić tych wszystkich poduszek i kocy, bo w sumie nie kupiłam nic bez klimatu świątecznego. Mieliśmy wcześniej takie dyniowe rzeczy, jesienne, teraz świąteczne, a nie mam nic takiego, wiecie, basicowego, więc muszę coś poszukać. Na razie te jeszcze zostaną. Żeby tutaj jeszcze, wiecie, była taka ostateczna czystość w tym salonie, wzięliśmy wszystkie firanki oczywiście do prania, lecą do pralki i później do suszarki, więc jeszcze dzisiaj wieczorem będziemy mogli je zawiesić. Zapraszam Was już do części, w której razem zrobimy sobie chleb na zakwasie.
Chleb, który już wiele razy Wam pokazywałam na Instagramie, wiele z Was o niego pytało, więc przychodzę w końcu z przepisem, który ja wykonuję już od dłuższego czasu i który się u mnie sprawdza. Oczywiście zrobię Wam tutaj zaraz przebitkę rzeczy, które będą Wam do tego potrzebne, jakiej ja mąki używam, no i oczywiście musicie mieć zakwas. Dodam Wam też tutaj przepis może jak zrobić ten zakwas, to jest bardzo proste, jednak potrzebujecie czasu, ale jeżeli nie macie tego czasu, to polecam Wam udać się do piekarni jakiejś najbliższej, gdzie robią chleb na zakwasie. Powinni Wam dać odrobinkę, to już Wam wystarczy, żeby kontynuować to w domu i żeby oczywiście karmić ten zakwas regularnie. A z takim aktywnym zakwasem jak mam tutaj, możemy już zacząć piec chleb. Od razu mówię, to jest bardzo prosty przepis, ale wymaga kilku godzin takich, wiecie, zaplanowanych sobie na siedzenie w domu i gdzieś tam wyrabianie tego chleba, więc co? Zaczynamy.
No i zaczynam sobie oczywiście od przygotowania miski, do której wlewam dwieście pięćdziesiąt gram wody. Najlepiej taką w temperaturze pokojowej. Do tej wody dodaję sobie osiemdziesiąt gram aktywnego zakwasu. Pamiętajcie, że on musi podwoić swoją objętość. Dopiero wtedy możemy zaczynać robić chleb. Te dwie rzeczy ze sobą dokładnie mieszam, żeby powstała z tego taka mleczna postać, żeby to było złączone dokładnie, żeby nie było żadnych grudek. I następnie do tego połączonego zakwasu z wodą dodaję trzysta pięćdziesiąt gram mąki. U mnie to jest mąka Manitoba, jest to włoski rodzaj mąki. On świetnie się sprawdza właśnie do wypieków chleba, ponieważ ma bardzo dużą ilość białka. Następnie dokładnie połączcie te wszystkie składniki. Pamiętajcie, żeby nie było żadnych grudek. To ciasto będzie takie dosyć lepiące. Ja do tego używam miksera, ale przez ponad rok nie używałam go. Mam go od niedawna, więc staram się go wykorzystywać. Ale spokojnie możecie też to zrobić na przykład za pomocą drewnianej łyżki. Musicie po prostu włożyć chwilę więcej czasu w takie wyrabianie wstępne ciasta. I po połączeniu tych podstawowych składników zostawiam sobie to ciasto, żeby odpoczęło, a następnie przechodzę do dodania soli. Ja dodaję dziesięć gram soli, które znowu y, muszę połączyć dokładnie z ciastem, więc jeżeli robicie to ręcznie, to polecam Wam na przykład użyć sobie do tego rękawiczki, ponieważ to ciasto na początku jest takie bardzo lepiące, bądź właśnie zrobić to w mikserze. Po połączeniu się składników z solą biorę sobie już miskę i wyciągam tak delikatnie to ciasto, odklejając od brzegów. Pomagam sobie też taką szpatułką, ją też zamówiłam na Allegro, i formuję taką wstępną kulkę. To nie musi być nic idealnego, to ciasto nadal jest dosyć klejące i potem przykrywam sobie na przykład czepkiem. Ja wcześniej bardzo często używałam czepków takich typowych hotelowych. Tutaj mam akurat taką przykrywkę z bodajże Agaty Meble.
silikonową. Przykrywam sobie to ciasto, daję mu nadal odpocząć, nastawiam sobie tutaj timer na czterdzieści pięć minut i w tym czasie idę sobie robić inne rzeczy. Po czterdziestu pięciu minutach wracam już do swojej miski, odkrywam ją i jak możecie zobaczyć, naciągam to ciasto. Łapię je sobie za brzegi dwoma rękami, naciągam je do góry i nakrywam to, co jest w misce. I tak powtarzam tą czynność, myślę, że tak około pięciu, sześciu razy, żeby każdy bok był dokładnie naciągnięty. Z powrotem nakrywam silikonową nakładką bądź czepkiem i zostawiam na kolejne czterdzieści pięć minut. Po czterdziestu pięciu minutach powracam, moczę sobie dokładnie ręce, ponieważ wtedy jest mi łatwiej pracować z ciastem i możecie zobaczyć, że tym razem w inny sposób naciągam to ciasto. Wkładam sobie z dwóch stron dłoń pod ciasto. Ono już nie będzie tak lepiące, więc to będzie łatwiejsze w wykonaniu. Naciągam do góry i odkładam. Przekręcam sobie w drugą stronę, tak aby złapać teraz za brzegi, w których wcześniej nie odklejałam od miski i robię dokładnie ten sam ruch. Z każdym jednym ruchem będzie nam łatwiej odkleić od miski, więc tak powtarzam też około czterech, pięciu razy. Przykrywam to ciasto znowu i tą czynność powtarzam dwa razy. Później po tym drugim razie nastawiam sobie timer na około dwie godziny i czterdzieści pięć minut. Tutaj może to zająć nam troszkę więcej czasu, w zależności od temperatury w domu. Ja nastawiałam na dwa czterdzieści pięć, ale później powróciłam do tego ciasta i okazało się, że ono jeszcze nie jest gotowe. I musiałam przedłużyć ten czas do około trzech i pół godziny. No i oczywiście wyciągam sobie to ciasto po ponad trzech godzinach, formuję sobie z niego bochenek. Na początku robię taki kwadrat, później dwa brzegi naciągam na siebie, myślę, że to całkiem dobrze widać na filmie, i później roluję je. Dokładnie robię to dwa razy, tak aby ono nabrało taki kształt bochenka, żeby to e, takie napięcie w tym cieście pozostało. Dzięki temu fajnie potem można je naciąć i ładnie ten chlebek się otwiera podczas pieczenia. Tak uformowany wstępnie bochenek wkładam sobie do e, koszyczka do wyrastania oraz pakuję w folię. Ja mam taką foliową siateczkę, którą sobie <laughs> rozcięłam z jednej strony i wkładam do lodówki na około od ośmiu do dwunastu godzin. To jest taki czas, kiedy on powinien sobie dojrzewać w lodówce, bo jeżeli pieczycie w tym samym dniu, to na minimum dwie godzinki. Wkładam do lodówki i na drugi dzień będzie gotowy już do pieczenia. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się przyda, może go wykorzystacie i dajcie mi koniecznie znać. Ja myślę, że mogłam podtrzymać trochę dłużej to ciasto podczas wyrastania na blacie w tej misce, ponieważ widzę, że ten chleb wyszedł delikatnie nie taki, jakbym chciała, ale przepis jest oczywiście do udoskonalenia. Mam nadzieję, że on Wam się przyda, że go wykorzystacie. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, co myślicie o pieczeniu chleba, czy jest on cięższy niż Wam się wydawało. No i do zobaczenia w kolejnym vlogu.